Hejka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jadę z przyjaciółką w teren po dzikim lesie. Tak więc jak widzicie, jesteśmy w centrum handlowym Jorvik City Plaza. A to dlatego, że stąd jest lepszy dojazd. Najpierw pojedziemy do Mistfall, a następnie stamtąd od razu do dzikiego lasu. Przy okazji zrobiłyśmy drobne zakupy. Kupiłyśmy dwie pary butów jeździeckich, po jednej dla każdej z nas i oczywiście lekkie letnie bluzki na dzisiejszy dzień. O, już przyjechał autobus. Biegniemy szybko, żeby się nie spóźnić. Po czterdziestu minutach monotonnej jazdy dotarłyśmy do celu. Od razu ochoczo wsiadłyśmy, a w stajni dano nam dwa konie, Mentora i Dinę. Konie były już osiodłane, więc wzięłyśmy za wodze wierzchowce, aby poprowadzić do jako takiej ścieżki, ponieważ tutaj było nierówno. Kiedy droga się trochę wyrównała, wsiadłyśmy na wierzchowce i zaczęłyśmy powolutku stępować. Klimat był naprawdę niezły. Cały czas opowiadałyśmy sobie śmieszne żarty i śmiałyśmy się do rozpuku, aż brzuchy zaczęły nas boleć. Za rogiem zauważyłyśmy miejscową stajnię w dzikim lesie i postanowiłyśmy, że zatrzymamy się tutaj trochę, odpoczniemy, zjemy coś i się przebierzemy w dłuższe ubrania, ponieważ zaczynało się robić coraz chłodniej. Przywiązałyśmy konie do płotu padoku i poszłyśmy obok, aby zrobić potrzebne rzeczy.
Chwilkę potem byłyśmy gotowe i zwarte do dalszej jazdy. Wzięłyśmy konie i ruszyłyśmy na szlak. No i tutaj macie obraz z kamerki GoPro. Poszliśmy nad rzekę, aby popatrzeć na wodospad i popławić chwilkę konie. Postanowiłyśmy, że nie będziemy już się zatrzymywać w stajni w Dzikim Lesie, tylko od razu wrócimy do Mistfall, oddamy konie i stamtąd od razu autobusem pojedziemy do domu. Na szczęście pracownicy stajni oporządzili za nas konie, ponieważ było już chłodno, a my nie miałyśmy co na siebie włożyć. Od razu ruszyłyśmy do autobusu, ponieważ mało nam nie odjechał. I tak zakończył się nasz pełen emocji dzień. Jestem z niego w pełni zadowolona. Mam nadzieję, że Wam również się spodobało. Do następnego!